Hej kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj odcinek serii NAILit e, i będzie mowa tu o zdobieniu. Zdobieniu, o którym mówiłam w top dziesięć, czyli e, spider e, zrobiony w takim stylu, że jest wtarte w niego um, kolorowe pyłki są wtarte e, i on ogólnie jest zrobiony takim urządzeniem D I Y zrobione przeze mnie, które zobaczyłam na e, naszym wschodnim YouTubie, e, naszym wschodnim Instagramie, sorry, czyli e, u Ukrainek i Rosjanek, na którymś właśnie z nich. I ja Wam pokażę, jak zrobić coś takiego, chociaż to no, pokażę Wam, jak zrobić, jak ktoś nie wie. A użyję po prostu tego, bo jest mi najwygodniej, najczęściej tego używam. I tak wygląda zdobienie, jest naprawdę fantastyczne i naprawdę ten gadżet, co zaraz zrobimy, jest tak przydatny właśnie do spider, jest idealny, więc zapraszam Was do oglądania dalej. Dobra, moi drodzy, jak zrobić ten nasz, yy... <laughs> nie wiem jak to nawet nazwać, po prostu gadżet do spidera. Bierzemy sobie wykałaczki, jaką chcemy szerokość, ja tu na przykład mam na sześć wykałaczek, to sobie zrobimy może na... nie, no zrobimy tak samo na sześć. Czyli bierzemy tak, bierzemy sobie wykałaczki. To ile ich mamy? trzy, sześć, siedem, dobra, mamy sześć. Odkładamy, bierzemy sobie taśmę klejącą. Zrobimy sobie szybko urwę. Dobra. I na tą taśmę klejącą układamy właśnie te wykałaczki po kolei. Tutaj najlepiej z jednej strony, żeby one były obok siebie. I ważne jest tu, żeby one były równe. Więc najlepiej może, słuchajcie, zrobimy to tak. Czekajcie. To jest ważne, żeby potem to jakoś wyszło. Dobra, na razie wezmę w ten sposób i zaraz będę je wpychała. O, może zrobimy właśnie w ten, ten deseń. I jeszcze dwie. Układamy sobie też. I teraz będziemy je wyrównywać. Wezmę sobie na przykład tutaj takie coś. Chcę sobie wyrównać właśnie te wszystkie wykałaczki. Dobra, jest ok. I teraz sobie je właśnie tak będę o, zawijała. I muszę sobie zawinąć te wszystkie wykałaczki do siebie.
I teraz zawijamy to taśmą klejącą, żeby one były o, w ten sposób. Okej. Tak. I tak to wygląda. Ale jak już mówiłam, użyję sobie tego, ale to, to jest to samo. Użyję sobie tego, ze względu na to, że jestem już do niego przyzwyczajona. No ale tak to wygląda. I co teraz z tym robimy? Bierzemy sobie czarne, a, czarnego tipsa. Tutaj mam już pomalowanego czarnym lakierem akurat z Nox. E, czarna perła. Biorę sobie e, biały spider z Silcare. Dobra, jednak użyję sobie tego, bo on się mi nie klei do rękawiczek. Mamy tutaj właśnie czarnego tipsa i teraz robimy to w ten sposób, że bierzemy sobie te wykałaczki, zamaczamy w produkcie, wyciągamy i nakładamy to na tipsa, przykręcając właśnie te wykałaczki. Czyli to mniej więcej wygląda w ten sposób. I teraz przekręcamy i na przykład, o, widzicie? I tak to wygląda. I możemy to robić na różne sposoby. To jest naprawdę bardzo fajny patent. O, i na przykład tutaj sobie zakręcamy, o, i wygląda to w ten sposób. Ja sobie to um, zostawię. I teraz co robimy? Bierzemy sobie, słuchajcie, oczywiście to można w różne strony obkręcać i robić. Ja po prostu podałam Wam jeden ze sposobów. I teraz bierzemy sobie pyłki. Ja mam z S L Company. Na przykład weźmiemy sobie, um, w tym wzorniczku był żółty i różowy, to ja wezmę sobie pomarańczowy i różowy. Do tego biorę sobie jakiś puchaty pędzelek, który jest przeznaczony właśnie do pyłków. I teraz nie namaczamy, tylko strzepujemy ten pyłek. Strzepujemy pyłek właśnie na te zdobienie, żeby on jakby się przykleił do tego. Bierzemy teraz ten róż, y, pomarańczowy. Ok. I tak to wygląda. Teraz wkładamy to do lampy. Odpyliłam to i bierzemy, akurat ja mam nowość z Silcare Top E, of Tops i to jest No Wipe Top, który jest ponoć lepszy. I teraz wszystko pokrywamy topem i słuchajcie, to jest na tyle, więc naprawdę bardzo, bardzo prosta technika, bardzo fajne um, zdobienie, które naprawdę super wygląda. Można to robić z jakimi chce się pyłkami. Tutaj mam jeszcze drugiego tipsa, w jakiej chce się kombinacji, więc naprawdę bardzo fajne, fajne zdobienie. Takie szybkie, bym powiedziała, szybkie, salonowe właśnie zdobienie. Także tak, moi drodzy, jak film Wam się podobał, dajcie znać na dole w komentarzach, dajcie łapki w górę, to są mile widziane i bardzo się będę cieszyła, jak one będą. Jak macie niedosyt mojego gadania, to macie filmy proponowane, to macie przycisk do subskrybowania, do którego Was zachęcam, żebyście kliknęli, a Was zapraszam do kolejnego odcinka. Pa, pa!